Cześć, witajcie. Tu znowu auto. No i jestem z Onorem na kolejnych wyścigach w G T A. Onor <laughs> wybrał tryb G T A, więc będzie trollował bombami jak zwykle.
Hej, cześć widzowie, z tej strony Onor.
No, a ja będę normalnie.
Zakup całą amunicję.
Jakie, zobaczmy, jakie mogę, dobra.
No, trzysta tysięcy prawie mam już.
Ja nawet nie wiem ile. Ale chyba też sporo. Niedługo z dwieście będę miał może. Jechaliśmy tutaj, czy nie?
Nie mam pojęcia. Fuck you.
No, spadłem w latarnię i się zabiłem.
No i dobrze ci tak. To jest kara.
Za co?
Za nic.
A ja tylko dlatego w tą latarnię uderzyłem, że ten, że wiedziałem, że ty jesteś za mną i że będziesz strzelał znowu z rakiet.
Strzeliłem wcześniej.
Tak, a myślałem, że masz jeszcze jedno.
Jedne, jak tylko jedne się ma.
No, mogłeś wziąć następne. Znowu bomby rzuciłeś.
Gdzieś tam rzuciłem.
No dzięki.
Proszę.
No mówię, to jest bez sensu tryb, bo za każdym razem te bomby są, mają za duży zasięg.
To są bomby zbliżeniowe.
Ale ja, ja w tobie nie mogę podkładać. Bo no nie mogę ci podkładać tych bomb.
Jak we mnie. Bo nie masz.
No właśnie.
Miałeś kupić.
Ale kiedy miałem kupić, jak dałeś wyścig?
No, skończyły się.
A już chyba zaraz będzie trzecie okrążenie.
Ja już skończyłem. Trzecie okrążenie.
Jak to na mecie jesteś?
O, no zaraz będę patrzył, jak ty jeździsz.
Kiepski jest ten wyścig.
No, ale teraz bierzemy... Nie gramy w G T A, bo to jest bez sensu. Bo jak jedziesz z tyłu, to mnie z rakiet strzelasz, jak jedziesz z przodu, to rzucasz te ładunki.
Słabo pieniędzy.
Więc nie można skilla pokazać.
Jak to też jest skill.
Na jaki skill, jak ja w ciebie nawet nie mogę strzelać?
Tyle tu nie możesz?
Jak mo- no gdzie mogę z pistoletu, jak wiesz, raz zginę i już jestem za daleko.
Patrz, równy czas mamy.
No tak. Ja miałem dobry, póki nie zacząłeś wysadzać, nie? Dobra, teraz jakiś... O, łodzie możemy wziąć. Chociaż to już było chyba.
A to weźmiemy.
I bez G T A.
Dobra.
To już wolę nawet kolizyjne zwykłe, ale bez tego. Typ dołącza jakiś.
Tylko dwie osoby.
Ale jakiś, jacyś słabi mają niskie levele. Niższe ode mnie mają.
Dołącza, bo go wy... bo dołącza.
Co to w ogóle jest to na zawołanie? Myślałem, że wtedy o, odszedł. Że na zawołanie to jak włączę, to on dołączy, a wcale tak nie było.
O. Jest.
A to jakiś leszcz będzie ostatni. Ale tym razem nie biorę motoru.
Dobra, ja gotowy.
Czekaj, bo ja muszę wybrać sobie ten, żeby... Ile on czasu? Mało. A jeszcze mi wszystkich nie pokazało. pięć sekund. Dobra. Za mało jest czasu na wybieranie. Co wziąłeś?
Takie coś.
Ja wziąłem jakiegoś żółtego dron.
A to ty, ja, ja miałem przedtem tego drona, on jest słaby.
A ktoś wziął jakiegoś takiego beznadziejnego, czerwonego takiego.
Ja. Ten gościu wziął słabego.
Jadę bezpośrednio za tobą.
No i widzisz, jak jechać przez to.
Nie. A patrzę na mapę. Tak mnie wyprzedziłeś.
Coś mnie zarzuciło, nie wiem czemu.
Też nie wiem.
No i co? Ty pewnie nie wybuchłeś.
Wybuchłeś.
Ty nie wybuchłeś jeszcze.
No bo ja steruję autem. W powietrzu.
Już mam pięć sekund straty zapewne.
Trzy okrążenia są. Bo to mówię ci, trzeba autem sterować w powietrzu, bo inaczej spadasz albo na plecy, albo na wybuchasz.
A to musiał shifta trzymać.
Kontrol. Też. No na shifcie to jest chyba boki, a kontrol to jest tył, przód.
Ja nie mam tyle palców, no przecież musiałbym grać dwoma rękoma wtedy.
Jedną ręką wszystko. Jeszcze strzałkami musisz operować. Nawet nie wiem, gdzie, gdzie ten gościu jest.
No, wziął takiego beznadziejnego, jeszcze ma, nie ma skilla, to wiesz.
Gościu dwadzieścia pięć sekund straty ma do, do mnie. Nie, do ciebie raczej. Nie do mnie. dwadzieścia siedem do mnie. Wybuchnij znowu.
No nie, skok był.
No był.
Gdzieś poleciał na bok w ogóle.
A.
Ja sterowa sterowałem i mi na bok poleciał.
Teraz mnie...
To nie sterować się nie opłaca.
Teraz mnie... Po co się wybuchać, nie? Zaraz kolejny skok.
Gonisz mnie, gonisz mnie.
No wiem.
Nadal masz siedem sekund, ale...
A ile miałem wcześniej?
Cały czas siedem masz. Tamten gościu ma trzydzieści trzy.
No mówię ci, że to jest leszcz.
Już masz osiem.
No teraz powinien mieć mniej, bo szybko przejechałem. Aha, bo ty miałeś ten fragment po pasie.
osiem masz.
Zaraz będzie siedem. To ja będę po pasie się rozpędzał.
Masz prawie dziewięć.
Nie, niemożliwe, żebym miał więcej. Perfekcyjnie to przejechałem. Ja się cały czas na speedzie.
Przecież widzę. osiem przecinek dziewięć setnych masz.
Teraz tutaj ważne, żeby dobrze. Jest. Udało się.
No teraz, teraz zmniejszasz. Bo ja przyhamowałem.
To ja przekoziołkowałem trzy razy i wtedy zmniejszyłem.
Aha. Już masz dwanaście.
To już się nie staram. Co, to już zostały z dwa... Nie, jedno okrążenie zostało.
Jak trzecie jadę.
No ale ile jest? Trzy są.
Ty, no.
To mówię, że jedno zostało. Nie ma gdzie odrobić. No nie, znowu mi nie pokazało punktu. Znowu muszę gdzieś wracać bardzo daleko. Przynajmniej tutaj na spokojnie dojadę. Zdążę dojechać, a nie tak jak tam, że nie zdążyłem nawet do
No.
Ja ten wyścig był taki sobie, bo przez to wypadanie nie można było
Ja chcę, ja chcę, ja chcę ciebie oglądać. Gościu gdzieś daleko jedzie. Jak dojedziesz, bo dwie osoby muszą dojechać. Na co ty czekasz?
na tamtego gościa.
On ma daleko. Ja ci powiem, ile on ma okrążeń jeszcze.
Jaki do okrążeń? Zaraz miał ten. Jakby nie ruszył, to by był przede mną.
No, sześć siedemset.
Więc po co mówiłeś, ile miał okrążeń? Gdybym nie ruszył, to bym za nim skończył przez ciebie. Widzisz, jedną sekundę, nie, pół sekundy za mną.
Jak sześć sekund. Sekundę, aha.
No, mo- można go zostawić, bo jest w sumie kiepski, to będzie się więcej pieniędzy zarabiało. Z górki na pazurki nie było.
Dobra.
Pewnie, ro... no nie, to samochody są.
Niech ci będzie.
Bo jeszcze były samoloty z ciekawych.
To nie, to nie było ciekawe. Znowu terenowe.
Co, znowu ruch uliczny dałeś?
A, niech będzie.
No, strasznie ich teraz dużo będzie.
Kto ich zaprasza?
Ja nie. Ty nie?
Zaproszenia gości wy, wy, wyłączy. Nie, ja nie, właśnie.
No to tamten Monelli ich zaprosił pewnie.
No ja wyłączyłem zaproszenia gości.
Dobra, niech będą.
Ale ten jeden gościu. To ja gotowy.
Ja też. Bezkontaktowy jest, tak?
Ktoś ma jedną wygraną, czterdzieści dziewięć przegranych.
Ja mam trzydzieści jeden wygranych.
Ja trzydzieści cztery.
Co wziąłeś?
Motor.
Ja też. Bo jak jest bezkontaktowy, to motor będzie lepszy, myślę.
Cztery motory są. O!
Uważaj, na jednym kole nie jeździ, bo...
Czemu? Ja przynajmniej jadę pierwszy.
No nie, wypadłem. Jeszcze mnie przejechał ten. Tu trzeba było skręcić. I takie słupki tam były.
No.
Dwa słupki były i centralnie w jego trafiłem, mimo że pomiędzy nimi była bardzo ten.
No.
Nie wiem, dlaczego ja mam pecha.
Nie wiem też. Jestem trzeci na ośmiu.
Ja jestem ostatni. Jeszcze nikt nie wypadł.
Ciężko tu będzie, żeby ktoś wypadł.
No jak ciężko, jak ja wypadłem.
Tam ty.
Nawet jak tacy dobrzy wypadają, to wiesz. Ile okrążeń jest?
Dwa albo trzy. Właśnie auto mnie przegoniłeś. Nie. Ten.
Ja jestem ostatni. Wszyscy jadą w kółko, tylko ja gdzieś z tyłu.
A, ty jesteś ostatni. A tak, ja jestem szósty. Wypa- ja się zderzyłem z barierką.
Dobra, dogoniłem jednego, zaraz go wyprzedzę. Dobrze, że tutaj nie ma tego trybu, że ostatni wybucha.
Szkoda, że tu nie ma trybu G T A.
Bo cię zabijali za chwilę.
Ja bym ich pozabijał.
A mnie by nic nie było, bo jadę z tyłu.
No właśnie. Narzekał. <laughs> Gościu wjechał w ten. Koczu, tam jest taka wyskocznia, nie?
No.
No i przez tory. I gościu wjechał prosto w słupek.
Faktycznie jakiegoś wyprzedziłem już.
E, na którym jesteś?
Na siódmym.
Ja jestem na piątym.
To już cię doganiam chyba.
Teraz na jednym kole pędzę.
Który przycisk był jedno koło, bo znowu nie pamiętam.
Kontrol i strzałki.
Aha.
Ale gościu popiernicza jednym autem. <laughs> Byś widział to... Most, taki most tam będzie, nie? I się nie zmieścił.
No widziałem, właśnie go minąłem teraz.
A ja gonię takiego gościa, tego, tego co grał z nami na poprzedniej rundzie. Już obserwuję.
Co, już koniec jest? Przecież miało być trzy okrążenia.
Miało być okrążenie.
No jeszcze mnie ten samochodem wyprzedził. Ten dużo szybszy jest.
Kurde! No widzę, jak tam jedziecie we dwóch.
No i co? I siódmy pewnie skończyłem.
Ja piąty.
Gdybym się nie wywalił, bym był co najmniej trzeci. Co tu jakiś koleś tutaj stoi?
No czeka.
Dobra, zostawiamy tych ludzi, bo z nimi się ciekawiej jeździ.
Dobra. Piąty.
A właśnie, zawsze jak jest motor, to mam tego pecha, że się taki mały słupek trafi. Nie wiem, czemu od razu się spada z niego.
E, mało pieniędzy.
No teraz coś czuję, że wygram.
O.
Jakby były samoloty, to bym wygrał.
Nie bierzemy samolotów, na pewno.
Nie, ale ludzie mogą wziąć.
Ja jestem hostem, więc...
Mało pieniędzy, nie?
Dobra, co bierzemy? Wy, może z doków coś tam.
No.
No i nie wzięło mi. Nie zdążyłem nacisnąć?
Może.
Przecież ile? pięć sekund miałem raptem na naciśnięcie, czy ile? Na pewno dłużej nie wybierałem.
Ale co będzie? Wyrywka z doków, czy tamto, co tamten gościu był? O Boże.
Kaskaderski będzie.
No. A niech dołączają.
Musimy szybciej się decydować na coś, bo wtedy obaj byśmy zagłosowali, to byśmy tamto wzięli. A mnie już nie, nie dało rady zagłosować. Mimo że trzy sekundy jakieś tylko myślałem.
Dalej, jak ja nie lubię.
No to na padzie, to jakiś na, z konsoli może. O. Dobra, jest. Możesz startować?
Już, no. Względem leveli tutaj jestem trzeci. osiem trzy. Tyrusa weź. Ma dobre hamowanie i przyczepność.
Nie, ja wiem, co wezmę.
Mówię ci,
Może być i ten. Ty co wziąłeś?
Tyrusa.
Aha.
Ktoś ma jedenaście wygranych, dwieście szesnaście przegranych. Nieźle, nie?
No. Jestem na samym końcu.
Na samym początku.
No bo ty jesteś hostem, to chyba host zawsze zaczyna na początku.
Z tego co wiem, ten wyścig chyba już nie, nie raz już jechaliśmy. O, jeszcze nie trafiłem na boosta. O, ktoś wybuchł. Który jesteś?
Piąty.
Trzeci.
Wjazd do ramp, do rury.
Nie doleciałem.
Do czego?
No skok był i nie doleciałem.
Aha. Drugi jestem.
Ja szósty. Ile tu okrążeń jest? Mam nadzieję, że dużo.
Dwa.
No dobrze.
A pierwszy.
Bo chcę wygrać ten wyścig.
Nie wygrać, bo jestem pierwszy.
Ale co z tego, jak cię dogonię, spokojnie.
Już zapomnij o tym.
Będziesz miał teraz ty pecha. Na razie ja miałem. Bo przecież to jest trudno nie, nie ten, nie dojechać tutaj do tego, a mi się udało nie dojechać.
Masz czternaście sekund straty do mnie.
Jak czternaście? Niemożliwe, przecież tylko raz wypadłem. To tyle się nie ma straty za jedno wypadnięcie.
Trzeci. Przekulałem. No mówię ci, trzynaście sekund masz straty. Bo widzę przecież.
Ja nie widzę.
A Z.
Nie mogę Z nacisnąć, bo wtedy nie będę miał ręki do sterowania już.
Aha, wiem co to jest za wyścig. Pamiętasz ten wjazd do tunelu?
Tak.
To jest ten wyścig. Ja właśnie zakończyłem pierwsze okrążenie.
Ja też zakończyłem.
Moje auto leci na prost. Jak nawet wyskoczę.
A jak ja skaczę, to gdzieś na bok za każdym razem leci.
Ale ja steruję. Za każdym razem steruję.
Ja nie mam czasu sterować, bo się spieszę.
Dobra, czwarty. Ktoś mnie wyprzedził. Który jesteś?
No piąty cały czas. Teraz ten skok tu będzie taki, co się zawsze, ja zawsze wypadam.
O, gościu nie trafił.
Dobra, nie trafiłem, oczywiście wypadłem.
Gościu nie trafił. Ale jak możesz wypaść?
Za każdym razem tam, no tam zarzuca strasznie. Ta, tak zarzuca, że
Nie, nie zarzuca.
musiałeś zobaczyć, dobra, na trzecim okrążeniu cię dogonię.
Nie ma trzech, są dwa.
Jak tylko dwa, ale to bez sensu taki wyścig. Nawet nie, ma, nie mam szansy wygrać.
Auto jest bezkontaktowy, to tu, tu chodzi tylko o skill. Po prostu...
No dobra, ale to nie mogę zaprezentować skilla, póki nie znam mapy jeszcze, nie?
No to ja znam mapę, powiedz.
Dobra, zaraz wyprzedzę tego. Jakiegoś kolesia wyprzedzę. O, dwóch. Dobra, jeden już wypadł.
Gdzie jesteś?
Drugi też zaraz wypadł.
Jak oni tak szybko jadą?
Dobra, ja już jestem w tunelu.
Lelu, ja jestem na mecie.
No to meta jest zaraz za tunelem.
Party.
A muszę tego wyprzedzić przed metą. No nie! Ich koziołkuje mi. No i co? I wyprzedzi mnie na samej mecie. To jest bez sensu. Widziałeś to?
Nie.
Mój zrobił fikołka i może sterowałem do tyłu. Dobra, teraz daj jakiś lepszy wyścig. My bierzemy, bo te, co oni biorą, są kiepskie. O, następny tak leci jak ja.
No ale lądował na dwóch kołach.
Ja też na dwóch, ale, ale zrobiłem fikołek i przez to wolniej leciałem.
Na czterech raczej.
A byłem z jakieś pięćdziesiąt metrów przed kolesiem. Bo on chyba zwolnił, tam trzeba zwolnić, bo inaczej nie da rady. Za to mało pieniędzy jest.
No.
Dajmy jakiś tak, żebyśmy mieli też szansę coś ugrać. No nie, nawet na podium nie jesteśmy.
No, co mam dać?
No, jak będzie wiadomo co, to ci powiem. Który? Kaskaderski wjazd na bank. Halo, jesteś szybko, dawaj.
Nie zdążyłem.
No i oni coś wzięli znowu kiepskiego. Ale może tym razem wygram, zobaczę. Jak się gra z ludźmi, to nie tak łatwo wygrać. Ja tak, jak dużo osób jest, to może mam z pięć takich zwycięstw dopiero.
No nie.
Tak, że było co najmniej jakieś osiem dziesięć osób.
O.
Ale ja tylko z tobą jeździłem i z Firemanem, nie?
No tak, ja też.
A, a ty nie robiłeś wyścigów sam?
A nie, robiłem.
Aha, no. To miałeś tam jakieś szanse coś powygrywać chyba, nie?
No.
No i czemu nie dołącza?
Nie wiem, ładuję.
No, szybciej.
To też, też, też masz chmury?
Długo ładuje, tak. Pół godziny będzie ładowało. Dobra. No i co, kaskaderski znowu wzięli. Znowu super samochody.
Czemu odszedłeś?
Przecież jestem.
Odszedłeś. U mnie odszedłeś.
Nie, ty odszedłeś. Ja zostałem z Gozitem jakimś.
No to wyjdź stamtąd. A nie, jak wyjdziesz, to...
To ty te, co też zostałeś na inny ten wyścig do ładowania?
Tak, zostałem sam.
Aha, dobra, to czekaj, ja zakończę odcinek.
Dobra, ja też.
No, to pozdrawiam. Czek- teraz czekam, aż będą jakieś lepsze wyścigi, bo te na razie były te z ludźmi jakieś takie... Jeszcze z ludźmi pogramy, ale to na następnym odcinku, więc cześć.